Metry, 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 do przodu, do przodu, do przodu.
Tutaj fedrowano węgiel, produkowano stal, budowano przemysłową potęgę.
Jesteśmy otoczeni węglem. Gdzie nie spojrzymy, jest węgiel.
Śląskie miasta rosły wokół kopalń i hut, a razem z nimi tętniło życie.
Tutaj skupiało się życie kobiet.
Jak zmieniły się te miejsca, gdy maszyny zamilkły? Województwo śląskie było kiedyś krainą pól, lasów i niewielkich wsi. Przez wieki życie toczyło się tu spokojnie, w rytmie natury. Ale głęboko pod ziemią drzemało coś, co miało wszystko zmienić. Kiedy człowiek nauczył się sięgać głębiej, rozpoczęła się nowa epoka. W XIX wieku Górny Śląsk stał się jednym z najpotężniejszych ośrodków przemysłowych tej części Europy. Inwestycje w górnictwo i przemysł zmieniały nie tylko krajobraz, ale też strukturę społeczną. Odwiedzimy kilka obiektów ze Szlaku Zabytków Techniki, by dowiedzieć się, jak wyglądają dziś miejsca, które odgrywały kluczową rolę w rozwoju śląskiego przemysłu. Szlak Zabytków Techniki to trasa turystyczna, która łączy najciekawsze obiekty przemysłowe w województwie śląskim. Znajduje się na nim ponad 40 obiektów. W tym filmie pokażemy 6 miejsc związanych z czarnym złotem. Węgiel przez dekady był fundamentem gospodarki i codziennego życia na Górnym Śląsku. Zanim jednak na dobre ruszyło wydobycie, trzeba było pokonać siły natury. Droga do głębiej położonych pokładów węgla wcale nie była prosta. Kopalnie musiały uporać się z wodą, która zalewała szyby i uniemożliwiała wydobycie. Rozwiązaniem okazały się sztolnie, czyli podziemne kanały, które odprowadzały wodę. Jednym z największych osiągnięć ówczesnego górnictwa była sztolnia Królowa Luiza. Obecny kompleks łączy dwa historyczne obiekty: kopalnię Królowa Luiza i główną kluczową sztolnię dziedziczną. Sztolnia miała długość około 14 km i biegła od Zabrza aż do dawnej kopalni Król w Chorzowie. Dzięki niej można było odwadniać kilkanaście kopalń jednocześnie. Ale nie była to jej jedyna funkcja.
Nasza sztolnia, sztolnia Królowa Luiza, pełniła różne funkcje. Podstawową funkcją to było odwadnianie kopalń, ale również jeśli budujemy tak długi odcinek, po drodze Znajdowały się pokłady węgla. No i jak mamy wodę w sztolni, no i są odsłonięte pokłady węgla, nic innego jak budować podziemne porty i przygotowywać węgiel pod transport, czyli trzy takie podstawowe funkcje, jaką sztolnię pełniła, no to właśnie udostępniającą, odwadniającą i transportową.
Dziś sztolnia udostępniona jest do zwiedzania, a jej fragment można pokonać łodzią.
Znajdujemy się w centrum Zabrza, tutaj. Za chwilę rozpoczniemy nasz podziemny spływ sztolnią, kilometr 100 metrów. Ten spływ będzie przebiegał dokładnie tutaj, jak pokazuje mapa. W tym miejscu wysiądziemy z łodzi i resztę odcinka pokonamy pieszo w kierunku łaźni łańcuszkowej. Łączna długość naszego przejścia, łącznie z przepływem, to jest mniej więcej 2,5 kilometra.
Możemy tu z bliska zobaczyć, jak wyglądała infrastruktura dawnych sztolni i systemów odwadniania. W mroku towarzyszą nam opowieści o mieszkańcach tych podziemi, skarbniku i utopku. Druga część trasy wiedzie górniczymi korytarzami, które pokazują, jak wyglądała praca pod ziemią. W jednym z tuneli natrafiamy na coś wyjątkowego. Doskonale widoczny, naturalny pokład węgla.
Jesteśmy w chodniku wydrążonym w pokładzie 510. To tutaj można znaleźć największą ekspozycję węgla. W zasadzie wchodząc do tego chodnika jesteśmy otoczeni węglem. Gdzie nie spojrzymy, jest węgiel. Tutaj można się poczuć, jakbyśmy byli w jednej wielkiej bryle węgla.
Dziś można nie tylko zwiedzić sztolnię, ale też zobaczyć maszynę parową. Na początku XX wieku kopalnie sięgały już kilkaset metrów w głąb ziemi. Coraz większym wyzwaniem stawało się nie tylko usuwanie wody, ale też transport górników i urobku na powierzchnię.
Maszyna parowa jest z roku 1915 i jest to unikat na skalę Europy, jak nie świata, ponieważ ona funkcjonuje i pracuje do dziś. W zasadzie aż do 1990 roku transportowała górników pod ziemię, a dzisiaj można oglądać ją w pełnej krasie.
Choć dziś sztolnia nie pełni już swojej technicznej funkcji, wciąż jest ważnym miejscem na mapie regionu. Opowiada o czasach, w których życie kręciło się wokół węgla. Podobną rolę odgrywa kolejne miejsce, jakie odwiedzimy. Bo nie można mówić o województwie śląskim, nie wspominając o kopalniach.
Kopalnie wyznaczały rytm życia całych społeczności. Zjazd w dół był i nadal jest początkiem wielogodzinnej zmiany, spędzanej w ciemności, przy wysokiej temperaturze i wilgotności. Dziś realia pracy górnika można poznać w kopalni Guido. Kopalnia Guido powstała w połowie XIX wieku jako część przemysłowego projektu rodu Donnersmarcków, jednej z najpotężniejszych rodzin przemysłowych w regionie. Z czasem stała się kopalnią doświadczalną, w której testowano nowoczesne maszyny i technologie, zanim trafiły do innych zakładów. Dziś nie wydobywa się tu już węgla, ale pod ziemią nadal wiele się dzieje. Zwiedzanie zaczyna się od zjazdu szolą, czyli górniczą windą, na głębokość ponad 300 metrów. Trasa prowadzi przez wyrobiska, ciemne korytarze i miejsca, gdzie kiedyś toczyło się codzienne życie górników.
W naszych kompleksach, w kompleksie Królowej Luizie, w kompleksie Guido, zobaczyć można pełen przekrój górnictwa, jego historii, technik, jakie stosowane były w kopalniach. Kopalnia Guido była kopalnią doświadczalną i wszystko, co tutaj było robione, było robione po to, żeby górnikom pomóc, żeby przetestować nowe sposoby eksploatacji, jak również po to też, żeby przetestować nowe sposoby przemieszczania się na dole. A takim właśnie tym sposobem jest nasze pendolino, którym przed chwilą żeśmy jechali.
Pod ziemią można usłyszeć odgłosy pracy i zobaczyć maszyny, które kiedyś napędzały tu wydobycie, kombajny ścianowe, chodnikowe czy taśmociągi.
Cała sztuka w pracy tej maszyny to jazda do przodu. Czyli, jak to na kopalni gadają, robienie metrów. Metry, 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 do przodu, do przodu, do przodu.
Do wyboru są różne trasy zwiedzania, od wygodnej turystycznej po bardziej surowe i autentyczne.
Jesteśmy w miejscu, do której każda wycieczka nie schodzi. Tutaj schodzą mroki kopalni i szychta. To takie wycieczki, które mają na celu to, żeby poznać tą robotę górniczą w takiej naturalnej formie. Tutaj nie ma światła. Tu jest całkowity mrok.
Kopalnia Guido to jednak nie tylko muzeum.
Jesteśmy w miejscu, gdzie po trudach naszych podziemnych wypraw można usiąść, odpocząć, skorzystać z usług naszego pubu. Tutaj dopiero widać, jak ten cały proces, który przeszło Muzeum Górnictwa Węglowego przez ostatnie kilkanaście lat, ono jest wykorzystywane do różnych imprez komercyjnych, jak i indywidualnych. Czyż można sobie na przykład wyobrazić lepszy klimat niż takie zmodernizowane, industrialne wnętrze? No chyba nie.
W kopalni Guido nie prowadzi się już wydobycia. Obiekt został przekształcony w trasę turystyczną, która pozwala zajrzeć do wnętrza dawnego zakładu. To jednak nie tylko zabytek techniki, ale także przestrzeń edukacji, refleksji i spotkania z historią. Na Górnym Śląsku przemysł rozwijał się bardzo szybko. Do pracy w kopalniach i hutach przyjeżdżali ludzie ze wsi, szukając stabilnego zatrudnienia. Ale sam etat nie wystarczał, trzeba było zapewnić im też dach nad głową. Tak powstały osiedla patronackie, budowane przez zakłady pracy dla robotników i ich rodzin. Jednym z najlepiej zachowanych osiedli tego typu jest Nikiszowiec. Powstał na początku XX wieku jako efekt wizji Antona Utemana, radcy kopalnianego kopalni Giesche, który postawił na jakość i funkcjonalność. Zamiast tanich baraków powstało spójne urbanistycznie osiedle z cegły. Na niewielkiej przestrzeni znalazło się wszystko, co potrzebne do życia. Mieszkania, sklepy, szkoła, kościół, a także pralnia i magiel. Każdy z 9 trzykondygnacyjnych bloków miał wewnętrzny dziedziniec, który służył jako miejsce spotkań, ale także pracy, bo znajdowały się tu chlewiki i piekarnioki, czyli piece do wypieku chleba i śląskiego kołocza. Z zewnątrz Nikiszowiec robi ogromne wrażenie. Ale czy jesteście ciekawi, jak wyglądały tu kiedyś mieszkania? Na Nikiszowcu działa muzeum, w którym wszystkiego się dowiemy.
Znajdujemy się w oddziale Muzeum Historii Katowic, dziale etnologii miasta w Nikiszowcu. Wystawa, którą teraz widzimy, to wystawa U nos w doma na Nikiszu we wnętrzu nikiszowieckiego mieszkania. Jest to wystawa, która prezentuje nikiszowieckie mieszkania, czyli takie mieszkania, jakie znajdują się w osiedlu robotniczym Nikiszowiec. Z tym oczywiście, że jest to wystawa muzealna, na której prezentowane są obiekty z różnego okresu istnienia Nikiszowca, czyli są obiekty z lat międzywojennych i aż do lat 60. XX wieku. Nikiszowieckie mieszkania składały się przeważnie z trzech pomieszczeń, czyli była to kuchnia i dwie izby. Do kuchni wchodziło się z sieni, na półpiętrach znajdowały się toalety, jedna toaleta na dwa mieszkania. Natomiast w mieszkaniach w środku był i prąd, i bieżąca woda, także to były na tamte czasy bardzo nowoczesne mieszkania, jak na mieszkania dla robotników, czyli w tym przypadku dla górników kopalni Gisze i późniejszej Wieczorek. Budynek pralni i magla, w którym znajduje się oddział Muzeum Historii Katowic, to był w pewnym sensie jeden z najważniejszych budynków w Nikiszowcu. Tutaj skupiało się życie kobiet, które przychodziły tutaj prać i maglować. Tutaj mogły się spotkać i porozmawiać, wymienić plotkami z całego osiedla. Dlaczego przychodziły prać tutaj? Ponieważ był odgórny zakaz prania w mieszkaniach, żeby nie było wilgoci i zagrzybienia. My tutaj w muzeum mamy wystawę, która przedstawia cały cykl pracy w tej pralni i maglu, czyli pranie, wirowanie, suszenie i na końcu maglowanie.
Na Nikiszowcu wciąż toczy się codzienne życie. Mieszkają tu rodziny, które przez lata związane były z pobliską kopalnią Wieczorek. W 2023 roku zakończono proces jej likwidacji, a na jej terenie planowana jest rewitalizacja z utworzeniem nowoczesnego hubu gamingowo-technologicznego. To szansa również dla Nikiszowca, który już dziś przyciąga turystów swoją wyjątkową architekturą. Na szlaku zabytków techniki znajduje się jeszcze kilka innych osiedli robotniczych. Niedaleko Nikiszowca leży Giszowiec. Choć oba osiedla powstały dla pracowników kopalni Gisze, różni je niemal wszystko. Od układu ulic po architekturę i klimat.
Giszowiec powstał na początku XX wieku jako jedno z pierwszych miast ogrodów na terenie dzisiejszej Polski. Wszystko miało być tu inne niż w ciasnych i ciemnych familokach. Życie miało płynąć spokojnie i blisko natury. Choć od tego czasu wiele się zmieniło, duch tej koncepcji nadal jest tu obecny. Domy jedno-, dwu-, trzy- i czterorodzinne wzorowane były na górnośląskich chatach wiejskich, z własnymi ogródkami i zielenią dookoła. Ulice ułożono wachlarzowo, a w centrum zaplanowano rynek, szkołę, karczmę, sklep i dom kultury. Wszystko w zasięgu krótkiego spaceru. W obrębie Giszowca powstała również tak zwana kolonia amerykańska. Część zabudowy przeznaczona dla kadry technicznej, w tym zagranicznych specjalistów. Choć jej architektura różniła się od głównej części osiedla, przyświecała jej ta sama idea – stworzyć przestrzeń dla spokojnego życia z dala od hałasu przemysłowego Śląska. Niestety w latach 70. aż 2/3 pierwotnej zabudowy Giszowca została wyburzona. W jej miejscu wzniesiono blokowisko z wielkiej płyty, które miało pomieścić pracowników nowo powstałej kopalni Staszic. Dlatego dziś Giszowiec to dzielnica kontrastów. Z jednej strony bloki z czasów PRL-u, a z drugiej zachowane fragmenty oryginalnego osiedla, obecnie objęte ochroną konserwatorską. Choć Giszowiec powstał z myślą o oderwaniu od przemysłowego zgiełku, to jednak bez transportu nawet najlepiej zaprojektowane osiedle nie mogło funkcjonować. Przez dziesięciolecia jego mieszkańcy dojeżdżali do pracy kolejką wąskotorową nazywaną Balkanem. Kolejka łączyła Giszowiec z Nikiszowcem, a następnie z Szopienicami, gdzie znajdowało się bezpośrednie połączenie z siecią górnośląskich kolei wąskotorowych. Balkan służył nie tylko ludziom. W jego wagonach przewożono również towary, narzędzia i zaopatrzenie potrzebne do funkcjonowania osiedla i pobliskich zakładów. Kolejka Balkan już nie kursuje, ale historia kolei wąskotorowych w województwie śląskim sięga znacznie dalej.
Dziś kolejki wąskotorowe niemal całkowicie zniknęły z krajobrazu. Jednym z nielicznych miejsc, gdzie wciąż można je zobaczyć, są Rudy Raciborskie. Tutejsza kolejka kursuje na dwóch trasach, przypominając o tym, jak wyglądał kiedyś transport w przemysłowym regionie. Tory prowadziły tam, gdzie toczyło się życie. Dzięki nim cały region działał jak jeden sprawnie funkcjonujący organizm.
Znajdujemy się na zabytkowej stacji kolei wąskotorowej w Rudach, stacji, która leżała na linii łączącej Gliwice z Raciborzem. Całość trasy liczyła 51 km i do roku 1945 byliśmy zarządzani przez przedsiębiorstwo Górnośląskich Tramwajów Parowych. Obiekt nasz był największy, ponieważ tu odbywała się obsługa całego taboru, który jeździł po tej trasie. Cała linia została oddana do użytku 17 maja 1903 roku. Pełniła bardzo ważną rolę, ponieważ łączyła wtedy dwa miasta targowe. To ułatwiało dowóz żywności do Gliwic i Raciborza, przywóz towarów przemysłowych do wiosek, które leżały przy tejże linii, ale również pełniła rolę turystyczną już w tamtych latach, ponieważ była stworzona też pod tym kątem, żeby średnio zamożni i zamożni mieszkańcy Gliwic i Raciborza mogli przyjeżdżać tu do Rud na wypoczynek świąteczny i niedzielny. W latach 49-63 przewoziliśmy ponad 1 milion pasażerów rocznie. Niestety w 1968 roku następuje zamknięcie ruchu pasażerskiego na trasie Rudy-Racibórz, a w latach 90. już całkowicie ruch zamiera i w 93 roku linia ta przestaje pełnić swoją rolę. Różne dzieje były w tamtych latach. 12 lat temu gmina przejmuje obiekt, który pełni teraz rolę typowo turystyczną. Udało nam się wyremontować 8 km toru, natomiast sam nasz obiekt, na który składa się lokomotywownia, pomieszczenia warsztatowe, jest bardzo ciekawy i architektonicznie, ale również oferuje różne atrakcje. I tak na przykład na wagonowni została stworzona ścieżka multimedialna, gdzie możemy poznać historię kolei, możemy się poczuć jak maszynista w parowozie, ponieważ mamy okulary VR, gdzie jest nagrany film w czasie podróży parowozem. Drezyny dla tych, którzy chcą poprowadzić pojazd kolejowy. Są drezyny ręczne, gdzie można spróbować swoich sił. Niektórzy nawet mówią, że jest to lepsze niż siłownia. Ale oprócz przejazdów turystycznych również oferujemy pakiety turystyczne, gdzie możemy poznać pracę kowala, poznać zawód kolejarza od podszewki. Mamy dość szeroki zakres działalności i tematyki.
W jednym miejscu znajduje się i stacja kolejowa, i budynki warsztatowe, i zabytkowy tabor.
Można tu też oczywiście wsiąść do kolejki wąskotorowej i przejechać się jedną z dwóch tras, wśród lasów i po dawnych torach. Kolejka zabiera w podróż do przeszłości, ale tworzy też nowe wspomnienia. Miejsce, które widzicie za mną, jeszcze kilkadziesiąt lat temu wyglądało zupełnie inaczej. Tu, gdzie dziś mieści się Muzeum Śląskie, przez wiele lat działała kopalnia węgla kamiennego Katowice. Tu codziennie górnicy zjeżdżali pod ziemię szybami Warszawa i Bartosz. Ich sylwetki były wpisane w krajobraz Katowic, równie mocno jak familoki i dymiące kominy. Kiedy w 1999 roku kopalnia zakończyła działalność, zapadła cisza. Ale nie na długo. Zamiast zburzyć i zapomnieć, postanowiono ocalić to miejsce i opowiedzieć jego historię na nowo. Od 2015 roku Muzeum Śląskie działa w obecnej siedzibie i dziś jest symbolem przemiany.
Muzeum Śląskie. Miejsce, które na przestrzeni dziejów zmieniło swój charakter z przemysłowego na kulturalny, w którym możemy odbyć spacer i wstąpić do obiektów dawnych przemysłowych, pełniących funkcję galerii, do spichlerza, do stolarni, do łaźni łańcuszkowej z wystawami czasowymi. Jak również możemy wstąpić na wystawy stałe, chociażby ze sztandarową, opowiadającą o historii Górnego Śląska. Muzeum Śląskie, budynek główny, jedna z wystaw stałych opowiadająca o prehistorii Górnego Śląska, o dniu dzisiejszym. Wstępując, możemy się przespacerować po kolejnych etapach kultury, historii Górnego Śląska, zakończyć tą wyprawę na roku 1989.
Wystawa to nie tylko opowieść o węglu i przemyśle, ale przede wszystkim o ludziach, którzy ten region budowali. Na terenie Muzeum Śląskiego znajdują się też inne wystawy stałe.
Stałym ekspozycjom o górnictwie i sztuce towarzyszą wystawy czasowe. Prace tu wciąż trwają. Odrestaurowana dawna łaźnia gwarek ma pełnić funkcję magazynu eksponatów związanych z historią przemysłu oraz militariami. Muzeum Śląskie to przykład miejsca, które przeszło całkowitą przemianę. Z dawnej kopalni przekształciło się w nowoczesne centrum kultury. Dziś słychać tu opowieści o sztuce, ale górnicza przeszłość nadal jest tu obecna. Muzeum Śląskie oraz inne obiekty ze Szlaku Zabytków Techniki to dowód na to, że dziedzictwo przemysłowe nie musi być zapomniane. Bo kiedy maszyny milkną, nie wszystko się kończy. Czasem to dopiero początek nowej opowieści. Film powstał we współpracy z Polską Organizacją Turystyczną w ramach ósmych Turystycznych Mistrzostw Vlogerów. Dziękujemy za pomoc Śląskiej Organizacji Turystycznej oraz wszystkim, dzięki którym jego realizacja stała się możliwa. A jeżeli chcecie być z nami na bieżąco, zasubskrybujcie kanał Poznaje Kraje.